Dzień dobry drodzy Państwo, z tej strony firma Rolmech, a przed Państwem takie dwa piękne wały posiewne, uprawowe. Jeden o szerokości roboczej sześć przecinek trzy metra, tutaj z kolei wał o szerokości pięć metrów. Wały oczywiście sprzedane. Dostępne są różne szerokości robocze, różne średnice. Oczywiście różne typy wałów, w zależności od tego, co sobie klient życzy, czego wymaga, jakie ma gleby. Zalet stosowania wałów posiewnych chyba nie muszę wymieniać, ale pokrótce powiem, że ograniczają one parowanie wilgoci z gleby, zagęszczają ją po siewie, wyrównują wschody, no a także spośród tych zalet, tak kolokwialnie mówiąc, można powiedzieć, że nie musimy zbierać kamieni. Wystarczy jechać z odpowiednią prędkością, a kamienie zostaną wgniecione w ziemię. Także jeżeli ktoś z Państwa stoi przed zakupem takiego wału, zapraszamy do naszych oddziałów po więcej informacji. A ja z Państwem się żegnam, dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia.